Zdjęcie ukazało się w ubiegłym roku, też z opisem. No i wobec tego zdjęcia, które się ukazało, przeprowadziłam tutaj wewnętrzne postępowanie w placówce zgodnie z procedurami, jakie obowiązują. Przeprowadziłam rozmowę z wychowawcami, którzy uczestniczyli na kolonii letniej w Olkuszu, z wychowankiem, który był rzekomą ofiarą pobicia. No i wobec wewnętrznych ustaleń podjęłam decyzję o zawiadomieniu policji. I sprawę,
Ale czy to, czy to, ale czy to oznacza, że faktycznie w tym postępowaniu, które pani przeprowadziła wewnętrznym, wyszło na to, że mogło być pobicie tego dziecka?
wie pan, ja nie miałam pewności, gdzie leży prawda. I wobec własnych wątpliwości, wobec braku tej pewności, w zgodzie ze swoim sumieniem uznałam, że nie powinnam zamykać tej...
A, mhm, rozumiem, ale co, co jakby panią przekonywało do tego, że, że gdzieś prawda leży po środku, czyli że mogły być takie e, przesłanki, które pokazywały, że ta pani e, mogła faktycznie zastosować przemoc wobec dziecka?
Wie pan, w konsekwencji doszło do tego, że to było słowo przeciwko słowu, tak?
Mhm.
W związku z tym, no, nie byłam świadkiem, nie widziałam, więc trudno zająć stanowisko, jednoznaczne stanowisko, a ta sytuacja wymagała zajęcia jednoznacznego stanowiska w tej sprawie. Stąd decyzja o tym, że zawiadomię o tym policję, tak? I policja, która ma, która ma narzędzia i która ma możliwości i jest do tego powołana i jest kompetentna w tych, w tych kwestiach, wyjaśni okoliczności tej sprawy.
Chłopiec stwierdził, że za-, cały czas podtrzymywał, że został pobity. Mhm. Co, czy cały czas toczy się jeszcze postępowanie? Czy zostało?
Nie, postępowanie zostało zakończone.
A w-, można wiedzieć, z jakich powodów zakończono?
O ile dobrze pamiętam treść postanowienia, z powodu braku wystarczających przesłanek potwierdzających popełnienie przestępstwa.
Mhm.
Być może używam nie takich dokładnie słów, ale sens był, jest właśnie taki.
Otrzymałem, on mi przesłał takie, taką swoją rozmowę. Nagrał coś takiego.
Dobra. No to przyjechaliśmy do Olkusza, było normalnie na początku, chodziliśmy nad jezioro i tak dalej i któregoś dnia tam po tygodniu y, mieliśmy przerwę obiadową jak co dzień. Y, na przerwie obiadowej Dawid wyszedł, bo chciał wyjść do toalety, a za domek no tak już nie wypadało cały czas tam srać, szczać i w ogóle.
Więc krzyk, y, byłem na przedsionku akurat, y, bo ogólnie u mnie się zawsze zbieraliśmy, oglądaliśmy jakąś bajkę na laptopie, więc tam Adrian, Krystian siedział, bo oni ogólnie byli y, ze mną w domku. Adrian. Y, ogólnie to właśnie krzyknąłem na nią na przedsionku. Uciekłem, ale Daniel po, y, podbiegł do mnie i powiedział, że nie ma prawa mi nic zrobić. Yy, także, yy, także przy, podeszłem do niej, wzięła mnie za kark i wrzuciła do pustego domku, w którym już nikt nie mieszkał. Yy, no i zaczęła, bo biła Dawida kijem, który wyciągnęła przedtem ze śmietnika yy, obok pokoju wychowawców, yy, więc mnie też zaczęła nim, nim lać po tyłku. I potem y, czułem, jak siadałem, że mnie boli, ale wyszło to na jaw, że mam takiego siniaka, jak, y, jak poszliśmy się kąpać i byłem w samym ręczniku, bo już się przygotowałem do kąpieli. No i potem y, wyjechałem tydzień y, przed y, końcem. Y, jak wrócili, to okazało się, że Krystiana uderzyła smyczą, Czarka wytargała za uszy, Angelikę też rzuciła y, kasztanem, bo ją ochlapała, jak była na plaży. No, ogólnie to przeprosiłem y, jeszcze na kolonii, jak byłem, y, panią Ewę, żeby móc się kąpać w jeziorze, bo pani Ania mi powiedziała, żebym przeprosił. No i to wszystko, co bym chciał powiedzieć.
Nie, nie brzmi dla pani jednak wiarygodnie. On podaje takie szczegóły. No ciężko byłoby sobie tak na poczekaniu zmyślać.
Proszę pana, jesteście państwo z obszaru mediów, natomiast niestety mnie obowiązuje tajemnica pewnych informacji i nie mogę się z państwem podzielić tym, do końca tym wszystkim, co wiem. Paweł sam o sobie mówi rzecz bardzo dziwną i taką bardzo niepokojącą, że jest dwóch Pawłów. Dobry Paweł i zły Paweł. I jest to zastanawiające, a ma niespełna dwanaście lat.
W tej konkretnej sprawie, po tym wpisie, dostaliśmy jeszcze informację od dwóch osób, e, które są z rodziny e, wychowanków domu dziecka tutaj.
Mhm.
Nie, po, nie podam ich imion i nazwisk, dlatego że nie upoważniły mnie. Te dzieci też były w Olkuszu na tym e, pikniku i całkowicie, na tym obozie i całkowicie niezależnie od Pawła przysłały informację e, pokazującą, że pani Ewa stosowała tam przemoc. Te dzieci potwierdzają, że tam, te osoby potwierdzają, że tam dzieci faktycznie były uderzone kijem, czy, czy bite. Znaczy bite, no fizyczna, fizyczna jakaś tam przemoc wobec też nie tylko Pawła, ale innych dzieci występowała.
Żadne z dzieci, żadne z dzieci, z którymi rozmawiałam na temat ewentualnie stosowanej przemocy, czy przez panią Ewę, proszę mi wierzyć, poszłam nawet dalej, bo już nie pytałam tylko o panią Ewę, ale o wszystkich wychowawców, którzy tam byli.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Żadne z tych dzieci nie potwierdziło mi, że widziało albo było ofiarą przemocy.
Mhm. E, powiedz mi, ty byłeś też na obozie razem z e, pobitym chłopcem Pawłem, tak?
Tak.
E, i możesz powiedzieć, co tam się stało? Dokładnie pamiętasz to?
Y, Pani Ewa biła patykiem. Y, Mnie za ucho szarpała. I, i Krystiana też pobiła, ale czym to ja nie wiem.
A wiesz, czemu tak zrobiła? Czemu tak zareagowała?
Bo wkurzył ją Paweł tym, że uciekł.
Ale uciekł gdzieś ze z ośrodka, czy tylko po prostu się nie słuchał i uciekał od niej?
No, od niej tak za domkami biegał.
Nie słuchał się, nie wykonywał jej poleceń.
No.
I za to go pobiła tym kijem.
No.
A ciebie za ucho za co szarpała?
Za to, że się z niej śmiałem, jak moja koleżanka ją śliwkami rzuciła.
Proszę pana, gdyby do mnie docierały takie informacje, to proszę mi wierzyć, że byłabym pierwszą osobą, która podjęłaby działanie.